Bracia i siostry, wspaniałe rodowody gotowe. Na bieżąco się wysyła gołębie i rodowody. Możecie zawsze komuś sprzedać, kasa się wam zwróci. I tak w kółko, w koło Macieja inwestujesz, sprzedajesz, kasa ci się zyska z powrotem i następnie u mnie zamawiasz. Moje gołębie się spisują jak nie z tego świata, tak samo jak te produkty, jak ASCAPILARCOCCI. Nie wierzysz, daj i się przekonaj, co tu dużo mówić. Hodowcy same wytestują, to nie trzeba dużo mówić. Fantazja, jak u innych firmach, same bzdury, dają mu 50 euro i gada co oni chcą. Nawet za worek karmy się już ludzie sprzedali tam dla tych firmów. <laughs> Patrz, takie piękne rodowody. Z tyłu zdjęcie z Janzenem. Historia cała naszej hodowli. Oryginały tylko od Janzena. Oryginały od Molemana. Oryginały od Millera. Bracia. Nie no, raz my tam byli. A nie zdjęcie w fotelu. I już was mieli w garści i produkowali wam rodowody. Patrz ta bracia. Odbierali my bardzo dużo oryginałów. Dlatego moje gołębie się tak sprawdzają, bo są najlepsze ze źródła. <laughs> Ty jeszcze z Fioną. Fajna pamiątka. A tu o Molemana, bracia. Patrz ta. Moleman, Müller, tata i ja. <laughs> Pełno oryginałów nakupowali. I się też super sprawdzili. Gołębie na dalekie dystanse, na krótkich i średnie pierwsze konkursy. To wszystko zależy, jak przygotujesz. To leci jak szalone. Co? Dlatego u mnie macie super materiał, bo to są oryginały, a nie podróby, nie jakoś tam fantazja bzdurna. Tu karty, wszystko mam, jak się należy, bracie. Tak ma być. Pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć koledzy, ahoj!